Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Tomek Rozmus, zapraszam na kolejny Crypto Flash. Dzisiaj 27 listopada i cena Bitcoina całkiem nieźle w tym momencie podbita do góry, 29 347 złotych za Bitcoina, Ethereum 596, blisko 5% wzrostu, Bitcoin nieznacznie więcej, 6%. Idziemy w łeb w łeb praktycznie z obydwoma walorami, natomiast popatrzmy szybciutko właśnie, jak wczorajsza sesja przewijała się właśnie na parze BTC do <clears throat> PLN-a. Zwróćmy uwagę, że to odbicie, które nastąpiło dokładnie 25 listopada, jest póki co takim trwałym odbiciem, jest obroniona pewna strefa akurat do polskiej złotówki 28 tysięcy dolarów. Jest to na pewno dobry znak, że mamy już cenę na dolarach na kontrakcie terminowym powyżej 7,5 tysiąca dolarów. Być może tutaj Bitcoin rzeczywiście znajdzie swoje dno i z tego miejsca będziemy mieli powrót. No, chcielibyśmy mieć powrót przynajmniej na polskiej złotówce w okolicy 35-36 tysięcy złotych. Im więcej, tym oczywiście lepiej. Tutaj pasowałoby wjechać z powrotem powyżej kwoty 8 tysięcy właśnie dolarów. Także wszystko przed nami. Popatrzmy jeszcze szybciutko na kurs Teo. Teo również rośnie, w tym momencie trzyma się dolnej granicy i proszę zwrócić uwagę, jak wybierany jest ten kurs po dosyć mocnych spadkach, które nastąpiły tutaj od października. 4, 3 październik to były szczyty 60, 70 blisko groszy, w tym momencie 14 groszy, ale bardzo duży wolumen, zarówno w okolicach od 10 do 12 groszy. Ten wolumen również pojawia się na ostatnich sesjach. Widzimy tutaj cały czas wybieranie. Wszystko, co spada poniżej 10 groszy, jest skutecznie wybierane i ciągnięte do góry. Także jest to całkiem niezły znak dla tego coina. Coraz większe oczywiście obroty, więc też coraz większe spodziewane są tutaj zyski z posiadania Teo, a kolejne produkty, które będą launchowane z tym też rynkiem i samym coinem Teo, wkrótce będą właśnie launchowane z całą infrastrukturą Tokeneo. Także książka zleceń wygląda również dosyć ciekawie. Nie ma akurat tutaj jakichś dużych wartości po prawej stronie, żeby podnieść tą cenę znacznie wyżej, gdzieś w okolicy 25, tudzież nawet 30 groszy. Przejdźmy szybciutko jeszcze na Serwis Tokeneo News. Popatrzmy na ostatnie wiadomości, a jest kilka ciekawych. Microsoft ujawnia, 80 tysięcy komputerów zostało zainfekowanych złośliwym oprogramowaniem, które kopało kryptowaluty. Ktoś sobie zrobił oczywiście być może nawet i z waszego komputera prywatną koparkę. Kolejna giełda kryptowalutowa zhakowana i okradziona, tym razem padło na Upbit. Bitcoin wzrósł prawie o 300 tysięcy procent. Wielki brat patrzy, kolejny kraj chce regulacji krypto. Ja myślę, że możemy popatrzeć oczywiście na artykuł Wielki Brat patrzy, dlatego że jest to artykuł, który przybliża nam tutaj ideę regulacji rynku kryptowalutowego, którą oczywiście również chcielibyśmy na rynku polskim. Rynek kryptowalutowy, jak wiemy i sami też wiecie, bardzo dynamicznie się rozwija. Wartość tego rynku cały czas rośnie, chociaż były oczywiście też i w tym roku okresy przestoju, nawet troszeczkę zjazdu tej dynamiki. Ta dynamika z powrotem wraca. Kraje poszczególne na świecie widzą oczywiście coraz bardziej sens wykorzystywania tych kryptowalut, jak również nie widzą już, myślę, tutaj sensu blokowania rynku kryptowalutowego, stąd też coraz więcej właśnie będzie takich zdarzeń, które będą powodować, że rządzący będą się chcieli tutaj pochylić ku właśnie kryptowalutom. No i tak właśnie robiona jest w krypto, znaczy jeśli chodzi o kryptowaluty w Korei Południowej. Tamten handel wiemy, że jest na bardzo wysokim, że tak powiem, poziomie. Cała Azja handluje krypto, czy jest to legalne, czy nielegalne, ten rynek bardzo dobrze w tej Azji się rozwija szczególnie. No i Koreańczycy dochodzą do wniosku, że jednak chyba zalegalizują ten rynek i chcą stworzyć oczywiście odpowiednie przepisy do tego, aby ten rynek w jakiś sposób poniekąd też kontrolować. Wiedzą, że on istnieje, więc myślę, że też sam system fiskalny powinien tutaj bardzo mocno skorzystać, no bo nie tylko przepływ informacji, ale również pewnie skończy się to nałożeniem jakichś podatków. No i 26 listopada mamy tutaj informację, że Zgromadzenie Narodowe Korei Południowej uchwala taki projekt ustawy, który ma właśnie dać takie podstawy prawne dla wszystkich walut wirtualnych, ma sklasyfikować właśnie aktywa cyfrowe. No i jednak tutaj Komisja Usług Finansowych mówi, że ten projekt ustawy, on też ma nie tylko sklasyfikować te aktywa cyfrowe, ale uczynić handel tymi kryptowalutami bardziej oczywiście przejrzysty. No i prawo, które ma wejść, ma dotyczyć wszystkich firm, które w jakikolwiek sposób mają cokolwiek wspólnego właśnie z kryptowalutami, głównie mam na myśli tutaj kantory, giełdy. One będą musiały też przestrzegać polityki przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy, więc ten rynek widać, że dąży do tego, żeby być bardziej monitorowany. No i również jeśli chodzi o samo bezpieczeństwo transakcyjne, mieliśmy oczywiście też w 2018 roku na tym rynku taką ciekawą sytuację, że banki zostały poproszone o weryfikację kont, weryfikację również transakcji i weryfikację swoich klientów, bowiem z kont Korei Południowej korzystały nie tylko zagraniczne firmy, ale też prywatni przedsiębiorcy, którzy tam albo chowali, albo lokowali w jakichś celach swój kapitał. Ten proceder został bardzo mocno nagłośniony. Niektóre banki miały oczywiście nałożone na siebie kary. No i biorąc pod uwagę ten przykład, również na rynku kryptowalutowym konta klientów zagranicznych będą monitorowane. To tak jakby na przykład w Polsce, w Polsce już nie mamy giełd kryptowalutowych, mamy polskie giełdy kryptowalutowe, ale wyobraźmy sobie, że w polskim banku przykładowo mają konta osoby pochodzące na przykład z Azji, no i wiadomo, że te konta są szczególnie akurat monitorowane, bo jeżeli ktoś prowadzi, obcokrajowiec prowadzi działalność tutaj w Europie, to konta spółek zagranicznych właśnie podlegają jakiejś takiej szczególnej kontroli i również Koreańczycy w drugą stronę chcą to zastosować u siebie. No ale jeżeli ktoś ma oczywiście źródło pochodzenia pieniędzy jasne, więc też nie będzie miał za bardzo coś do ukrycia. Fajne, że rynek kryptowalutowy próbuje się w jakikolwiek sposób tutaj uregulować. Czekamy również na takie dobre informacje z rynku polskiego. Być może za niedługo też zostaną podjęte jakieś inicjatywy, chociaż jest to na razie w sferze pewnie marzeń niektórych osób, które robią cokolwiek tutaj na tym rynku, ale kto wie, być może dajmy szansę. Bitcoin wzrósł o prawie 300 tysięcy procent w ciągu 8 lat, znacznie wyprzedzając inne aktywa. Takich informacji pojawia się dużo. Ja dzisiaj celowo właśnie wybrałem ten artykuł do analizy, głębszej analizy, dlatego że ten artykuł pokazuje skalę całego przedsięwzięcia, jakim jest Bitcoin i rynek kryptowalutowy, który początek miał ponad 10 lat temu. Te inwestycje na samym początku, ktoś, kto je poczynił jeszcze na przykład do 2012 roku czy 2011 roku, bo stąd też badania, które są, na którym oparte są ten artykuł, pokazują, że analogiczny rok, 27 listopada 2011 Bitcoin kosztował 2 dolary 47 centów i analogiczny Rok czy data analogiczna kilka lat później, 27 listopada 2019, 7290. Taki artykuł również zmusza mnie do pewnej takiej refleksji, no bo tutaj ROI, jak widzimy, jest 294 tysiące i zmusza mnie do pewnej refleksji, bo skoro tak bardzo mocno wierzymy w te kryptowaluty, a one już tak mocno wzrosły, to ile jeszcze mogą wzrosnąć, ile ewentualnie mogą jeszcze kosztować. Czy możemy liczyć na to, że będzie kosztował, powiedzmy, nie wiem, Bitcoin około 10 milionów dolarów, żebyśmy mieli jakieś też ROI kilku tysięcy procent. Myślę, że teraz przy tych akurat cenach już nie, ale wciąż możemy liczyć na zyski, natomiast no, na pewno nie w takiej skali, jak tutaj jest oczywiście podane. Wskazuje to również na fakt, że Bitcoin jest, czy był, bo teraz już nie wiadomo, czy jest, wciąż najlepszą inwestycją, jaką można było popełnić w ostatnich latach. Jest lepszy od S&P 500, który podane są tutaj w raporcie przybliżone oczywiście liczby. W analogicznym okresie S&P wzrósł 171% z 1159 punktów do 3141. No, wiemy, że S&P jest jakby najdokładniejszą reprezentacją amerykańskiego rynku akcji, gdyż jest to indeks 500 przedsiębiorstw o największej kapitalizacji. Więc widzimy, jak ten indeks rozwijał się w ostatnich latach, także jest to kolejny dowód, że pomimo pewnych tutaj tąpnięć rynki finansowe, szczególnie tutaj właśnie indeksy, są nastawione cały czas na pięcie się ku górze. Dla mnie Bitcoin również jest takim indeksem dla rynku kryptowalutowego i pomimo swoich zawirowań uważam, że ma bardzo duże szanse, żeby dalej wspinać się w stronę oczywiście północną. No i analogicznie podana jest też tutaj inwestycja w złoto i w tym samym okresie, koniec listopada 2011, 1 kg złota kosztował 54 525 dolarów, natomiast teraz kosztuje 46 856 dolarów. Także jest to 86% bazowej, tej wyjściowej ceny, którą widzimy właśnie tutaj po lewej stronie. Złoto straciło około tutaj 14%. No i pytanie jest: Bitcoin, akcje spółek czy złoto? No i analitycy tutaj niestety nie są zgodni, dlatego że jedni mówią, że za Bitcoinem nie stoi nic, także może on nawet spaść w okolice 1 dolara, bo w ogóle w okolice zera. Natomiast inni mówią, że Bitcoin ma tutaj bardzo duże szanse dojścia do ceny miliona dolarów i myślę, że życzylibyśmy wszyscy sobie, żeby życzenia oczywiście tych drugich się spełniały. Co do miliona dolarów to nie jestem akurat pewien, natomiast bardziej tutaj optowałbym za wyceną do Bitcoina, oczywiście do polskiej złotówki w okolicach przynajmniej szczytów, jakie były w tym roku. Mój cel, kolejny cel to są okolice 16 tysięcy dolarów, także czekamy na ruch oczywiście w kierunku północnym. Z mojej strony to wszystko. Dzisiaj chcę Wam zapowiedzieć kolejny live o godzinie 11, który będzie również transmitowany na tym kanale oraz na kanale Szczepana Bentyna. Spotykamy się razem w dniu dzisiejszym, aby ogłosić między innymi nowy projekt, który wchodzi nie tylko na polski rynek, Brand Tokens, tokeny firmowe. Świetna aplikacja do tworzenia własnych tokenów dla własnych firm i waszych działalności. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam na ten live o godzinie 11. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.
A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?